Ty jesteś? O.
A ty poznajesz przecież, jak jesteś.
Dobra, panowie, ja powiem świat.
Dobre. To ja powiem małe.
Okej.
Mhm.
Ale co małe jest?
Wiesz co?
<laughs>
Brąz.
Mm. Kret.
Ci ja dam to słowo, wy
Kumasz kret?
No jasne.
jakieś żarty sobie stroicie.
Dobry pomysł, żeby to sprawdzić.
No przecież oczywiście, że kumam kret.
Czekaj.
Jakieś żarty sobie robicie, co, co wy dajecie?
W ogóle jakim cudem tyś mu przybił pionka z małe?
No, no, co jest małe?
Znaczy, to był jako żart.
Yy, kret?
No kret.
<laughs>
<laughs> Nie wiesz, co to jest kret?
Wiem, co to jest kret.
Może być kret zwierzę, może być kret...
Ach, dobra, twoje czaj... Ty co powiedziałeś?
Brąz.
Ach, Boże, dobra. Okej, sorry.
Bo wiesz, kret może być taki, że wiesz, w ekipie kret i może być kret jako zwierzę, nie?
No nie, ja nie zrozumiałem.
Mhm.
No, wiecie co, wszyscy mamy doganie statystyka, więc ja bym zagłosował. <laughs>
Halo, excuse me! Ej, ale dlaczego? Co ci nie pasuje w małym?
Małe?
No? No mogę się wyklirować.
Poważnie. No.
Możemy jeszcze jedną zagrać.
No Seba by nie powiedział małe, by nie.
No nie powiedziałbym małe, nie?
Potem, jakby znał has.
Seba.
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 Toaleta, nie wiem. <laughs> Nie ma pojęcia.
Boże, ej, ja jestem taki głupi, ja tylko w moim sensie patrzyłem i takie...
O co chodziło?
Boże, przyjść do tego całego to nie pasuje i dopiero wtedy
Wiesz co jest?
Nie mam pojęcia.
strzaiłem, że jest drugi sens tego słowa. No ciężko miałeś.
Gdzie żyje kret?
Brąz...
No pod ziemią, no.
Kret gdzieś jest. No to, to jest hasło.
No, to drugie, nie,
Podziemia.
No ziemia, ziemia.
drugie.
Ziemia.
Ziemia po prostu. I ja, chłopie, ja słyszę ich, co to ma do ziemi? I ja myślałem tylko o ziemi
Ej, małe
A co,
jako o
pasuje, no.
coś ty o planecie myśli?
planeta. Ta, i wtedy dopiero strzaiłem, że Boże, może być też jest taka
A co to jest
Dobra, a więc
ziemia.
brąz?
sko-